Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o Toy Story pięć, o John Wicku pięć, o Deadpoolu trzy i o kilku innych filmach. Zaczniemy jednak od aktora, którego pewnie większość z Was kojarzy z Pierścieni Władzy, który prawdopodobnie dołączy już niedługo do M C U. W jakiej roli? Tego nie wiemy. M C U właśnie na dobre wkroczyło do multiversum. Oprócz tego mamy kilku aktorów z innych wielkich franczyz, którzy chcą wystąpić w Marvelu. Przede wszystkim mamy Giancarlo Esposito, który miał dostać rolę w serialu, jednak zrezygnował z niej, ponieważ powiedział, że czeka na rolę filmową. Oprócz tego mamy Tarona Egertona, którego fani widzą jako Wolverine, no i bardzo wielu innych aktorów. Do tej grupy dołącza Ismael Cruz Cordova, który grał Arondira w Pierścieniach Władzy. Variety potwierdziło, że Cordova miał rozmowy, i to dosyć poważne, z studiem Marvel. Sam Cordova mówił, że chciał zagrać Adama Warlocka, ale nie jest zły, że Will Poulter skradł mu tą rolę, bo wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Tak więc jaka może być jego przyszłość? No, biorąc pod uwagę to całe multiwersalne zamieszanie, wydaje mi się, że idealną rolą byłoby Srebrny Surfer, ponieważ jest to bardzo zbliżona postać do Adama Warlocka, a właśnie Fantastyczna Czwórka niedługo powinna rozpocząć zdjęcia. Oprócz tego aktor bardzo podobnie wygląda do Milesa Moralesa, no ale niestety ma już prawie czterdzieści lat, tak więc byłoby to przynajmniej dziwne. W komentarzach dajcie mi znać, w jakiej roli widzielibyście go, jeżeli w ogóle w M C U, a my przechodzimy do właśnie X-Menów, ponieważ Halle Berry prawdopodobnie wystąpi w Deadpoolu trzy. No bo jeżeli nie tam, no to gdzie? Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry R P G oraz przygodówki, F P S-y, M M O, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba kropka p l. Halle Berry wystąpiła w kilku filmach z Foxverse'u. Wcielała się tam w Storm. Mimo że w M C U oficjalnie nie mamy jeszcze mutantów, to Pietro Maximoff pojawił się w WandaVision. Profesor X pojawił się w Doctor Strange in the Multiverse of Madness. No i oczywiście Wolverine pojawi się w Deadpoolu trzy. No i teraz spójrzcie na to zdjęcie. Halle Berry na swoich social mediach opublikowała takie zdjęcie z koteczkiem. Mimo że kot jest słodziakiem i tak dalej, to ważny jest kolor jej włosów, który do złudzenia przypomina włosy Storm. No i powiem wam tak, że opublikowanie tego zdjęcia akurat w momencie, kiedy rozpoczęły się zdjęcia do Deadpoola trzy, jest przynajmniej podejrzane. Skoro wystąpi tam Wolverine, no to Storm też powinna tam wystąpić. Pewnie będzie to małe cameo, ale tego no tak naprawdę nie wiemy. No i tym samym przechodzimy do zatrzyma-, no i tym samym przechodzimy do zapauzowanych projektów studia Marvel. Właśnie dowiedzieliśmy się o nowym projekcie, o którym już wspomniałem na kanale, który został zapauzowany na czas nieokreślony.
Jak doskonale wiecie, w Hollywood właśnie trwa strajk scenarzystów. Ostatni taki strajk miał miejsce w dwa tysiące ósmym, około dwa tysiące ósmym. No więc tak, jeżeli chodzi o studio Marvel, to zostały zapauzowane następujące projekty. Przede wszystkim Spider Society i Spider-Man Noir od Sony Pictures. Jeżeli chodzi o M C U, no to Blade został zatrzymany, jak również Wonder Man. No i teraz, jak donosi Deadline, do tej grupy dołączył Thunderbolts, który miał pokazać, no, tytułową grupę Thunderbolts z Jeleną Belową, Buckiem i Red Guardianem na czele. Oprócz tego Daredevil Born Again został zatrzymany na dosłownie kilka dni, ale już produkcja z-, została wznowiona. No i teraz pytanie, czy jakieś jeszcze filmy zostaną, e, zatrzymane ze względu na ten strajk? Mam nadzieję, że nie, aczkolwiek właśnie trwają zdjęcia do Kapitana Ameryki cztery i Deadpoola trzy, które rozpoczęły się dosłownie parę dni temu. Zależy oczywiście, kiedy oglądacie ten materiał. No ale teraz tak. Mam nadzieję, że nie zostanie to zatrzymane, aczkolwiek kolejny news może potwierdzić najgorszy scenariusz i to dosłownie scenariusz, który może się zdarzyć z Deadpoolem trzy. O co chodzi? Zaraz wam powiem. Jak wspomniałem kilka chwil wcześniej, ostatni strajk scenarzystów w Hollywood odbył się w dwa tysiące ósmym roku. Właśnie wtedy nagrywano X-Men Origins Wolverine, gdzie pojawił się Deadpool. No i teraz tak, Ryan Reynolds potwierdził wielokrotnie, że wszystkie kwestie, które wypowiedział Deadpool w tym filmie, improwizował, ponieważ scenariusz, w scenariuszu było napisane, że po prostu Deadpool gada coś od rzeczy bardzo szybko. No więc Ryan Reynolds wszystko improwizował. I teraz tak, wa- bardzo ważna rzecz. Wtedy nie był scenarzystą, a w Deadpoolu trzy oficjalnie jest, e, zaszufladkowany jako współscenarzysta. Tak więc to jest problem, ponieważ scenarzyści nie mogą według, e, tego strajku pracować na, nad scenariuszem. Oczywiście on jest też aktorem, tak więc może, em, może pracować na planie, może nagrywać zdjęcia, ale nie może nic zmieniać związanego ze scenariuszem jako oficjalnie współscenarzysta. No i teraz tak, siłą Deadpoola jest jego improwizacja i jego żarty. No i teraz wyobraźcie sobie, że jakiś żart jest średnio napisany i trzeba go zmienić. Nie mogą. No i teraz mają dwa wyjścia. Po pierwsze, albo nagrać ze słabym żartem i co fani wyłapią od razu po premierze i film dostanie powiedzmy negatywne recenzje. Po drugie, czekać z nagrywaniem, e, aż skończy się strajk, wtedy będzie można improwizować. No i teraz mamy dwa złe wyjścia, no bo po pierwsze może być słaby film, po drugie może być opóźniony film, tak więc no nie wiem, co wybrać. Ja chyba wolałbym jednak opóźnienie filmu. Um, <clears throat> E, z tego względu, że po prostu film będzie no, lepszy. No ale dajcie mi znać, co wy wolelibyście zobaczyć w tym filmie, a my przechodzimy do Johna Wicka pięć, który został oficjalnie potwierdzony przez, przez szefa Lionsgate. John Wick cztery jest najbardziej kasowym filmem z całej franczyzy, zarabiając nieco ponad czterysta dwadzieścia pięć milionów dolarów. Joe Drake, szef Lionsgate, potwierdził, że John Wick pięć jest w produkcji. Oprócz piątej części Johna Wicka, która w sumie nie wiem, czy ma sens, no bo w czwartej części, uwaga, spoiler, John Wick zginął, no chyba że sfingował swoją śmierć tak, aby nikt nie, go już nie gonił za nic, co on tam kiedyś w przeszłości zrobił. No to myślę, że to nie ma sensu. Oprócz tego potwierdzona została gra na podstawie franczyzy Johna Wicka, jak również kilka innych um, spin-offów, o których już wiedzieliśmy. Jednym z nich jest Continental, który będzie na Peacocku już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Później film Ballerina, który ma premierę w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oprócz tego zostały potwierdzone jeszcze trzy różne spin-offy. Jakie to mogą być spin-offy? No, scena po napisach w John Wick cztery wspomniała o Kane'ie, który, Kane'ie i Akirze, którzy mogą być tematem na spin-off albo właśnie na John Wick pięć. To zależy, jak to oczywiście rozwiążą, jak rozwiążą śmierć Johna Wicka. Ale wiemy, że Keanu Reeves powinien powrócić, ponieważ powiedział, że jeżeli ma powrócić jako John Wick, to tylko z Chadem Stahelskim jako reżyserem. No a właśnie Chad Stahelski ma być reżyserem w Johnie Wicku pięć. Tak więc no, szykuje nam się naprawdę ciekawy film ze względu na scenariusz, bo chciałbym zobaczyć, jak do tego podejdą. Dajcie mi znać, czy jest to potrzebny film. Moim zdaniem nie. Spin-offy wystarczą. Historia Johna Wicka powinna być już zakończona, ale to tylko moje zdanie. Ty możesz mieć oczywiście inne zdania. My przechodzimy do kolejnego filmu, który nie jest kompletnie potrzebny, czyli Toy Story pięć oficjalnie potwierdzone przez Disney i aktorów głosowych. Toy Story jeden miało premierę w dziewięćdziesiątym piątym, a Toy Story cztery w dwa tysiące dziewiętnastym. No i teraz tak, pierwsze trzy filmy Toy Story uważam za idealną trylogię. Pierwsze cztery filmy Toy Story uważam za idealną kwadrologię, czy po prostu cztery filmy. Kiedy czwarta część miała swoją premierę, bałem się, że Disney to popsuje, no ale na szczęście udało się. Teraz mam te same obawy związane z piątą częścią. Tim Allen, który użycza głosu Buzzowi Astralowi, potwierdził w wywiadzie dla Daily Mail, że piąta część jest już w produkcji i to od bardzo, bardzo dawna. Toy Story pięć było w produkcji, zanim jeszcze powstał pierwszy spin-off franczyzy, czyli Buzz Lightyear.
No więc co ja o tym sądzę? Czwarta część, tak jak powiedziałem, bałem się, ale okej, dowieźli. Było to idealne zakończenie całej tej franczyzy i powinni ją po prostu już zostawić w spokoju, uśmiercić. No ale ewidentnie Disney chce zarobić e, jeszcze więcej kasy, jakby było im mało, no więc postanowili zrobić piątą część. Na szczęście do roli, do głosu Buzza Astrala powróci Tim Allen, a do Woody'ego czy Chudego powróci e, Tom Hanks, tak więc to jest już wielki plus. No, ja się tylko obawiam, jak, e, co zrobią ze scenariuszem, co zrobią z tą historią, skoro mamy gdzieś z tyłu głowy zakończenie czwartej części. No, mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Uważam, że ta część jest niepotrzebna. Do, dokładnie tak jak John Wick pięć, ta franczyza powinna zostać już jakby uśmiercona i pogrzebana. No i studio Disney powinno pójść no dalej, krok w przód i zostawić Toy Story pięć w, gdzieś tam w planach. Aczkolwiek jeżeli wyjdzie ten film, no to na pewno pójdę na niego do kina z czystej ciekawości, no i z sentymentu. Dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie. Trzymajcie się, na razicho.